Kamila, kaj idziesz? Idziesz na szychta, ja?
No.
Co będziesz robić? Fedrować wōngel?
Fedrować będę.
Cześć! Zapraszam na wycieczkę po Katowicach. W swoim projekcie utopijnego miasta będę przewidywalna, natomiast bardzo praktyczna, albowiem myślę, że ta wersja będzie kiedyś stanem rzeczywistym. Po pierwsze, zajmę się aspektem ekologicznym. I tu, powołując się na Roberta Koniecznego, śląskiego architekta, chciałabym, by dachy wszystkich budynków były pokryte zielenią. Ma to wiele zalet. Poprawia mikroklimat i normalizuje fale ciepła w mieście. Dodatkowo mogłyby znajdować się tam ule dla pszczół, które już teraz są bardzo modne. Ważnym tematem i symbolem jednocześnie są kopalnie. Przyszłość węgla rysuje się w czarnych barwach, dlatego przewiduję ich zamknięcie. Nie jest tajemnicą, że popyt na węgiel maleje, a koszty eksploatacji rosną. Światowe trendy w zakresie polityki energetyczno-klimatycznej wymuszają odchodzenie od tego surowca. Zamiast nich stanęłyby inne zakłady pracy, fabryki lub instytucje zajmujące się pobieraniem energii z innych źródeł, wykorzystujących technologie produkcji niezwiązane ze spalaniem paliw emisyjnych. Starsze kamienice i tak zwane familoki i place zostałyby odpowiednio wyrestaurowane. Ponadto w każdym mieszkaniu zostałyby zamontowane sanitariaty i instalacje centralnego ogrzewania. A wszystko tak, by nie straciły nic na swoim charakterystycznym klimacie. Jednym z większych udogodnień jest zmiana w transporcie miejskim, czyli w pełni zautomatyzowane metro naziemne, przejeżdżające przez wszystkie dzielnice Katowic i oczywiście dojeżdżające na lotnisko w Pyrzowicach, który dojazd teraz jest problemem. Ostatnią rzeczą, którą bym zmieniła, są cmentarze. Odstraszają mnie ogromne pomniki i krypty, które najczęściej budowane są z powodu ludzkiej pychy i chęci pokazania swojego bogactwa. Zmiana na płyty podobne do tych w Chinach czy USA zminimalizowałoby pobieranie terenów zazwyczaj leśnych oraz produkcję plastikowych zniczy i innych śmieci. Uważam, że nadrzędną myślą utopijnego miejsca jest tworzyć świat w zgodzie z naturą. Ile my jej damy, tyle sama nam zwróci.